Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił się mu na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec rzekł do sług swoich: Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić.
Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu. Ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym mógł się zabawić z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w naszym Panu Jezusie Chrystusie siostry i bracia. Oto dzisiejsza niedziela wyznacza nam połowę czasu przygotowania na świętowanie Paschy i zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. I Kościół dzisiaj daje nam do rozważenia jeden z najpiękniejszych tekstów całego Pisma Świętego. Ogromnie cieszę się, że mogę razem z wami dzisiaj pochylić się nad tym tekstem i trochę się też boję, ponieważ ten tekst jest tak bogaty w różne treści, że wypadałoby mówić o nim przez kilka kolejnych rozważań, a my mamy tylko około piętnastu minut. Pozwólcie więc, że dzisiaj wybiorę z tego tekstu jedną z bardzo zaskakujących myśli, którą chce nam przekazać Jezus Chrystus, i nad nią razem z wami się pochylę. Abyśmy to mogli zrobić, musimy teraz wspólnie, razem przejść przez ten tekst przypowieści i wyjaśnić kilka ważnych spraw.
Oto do swojego ojca przychodzi jeden z jego synów i prosi go o część majątku, która należała mu się jako spadkobiercy. Niby nic, a jednak kiedy poznamy kontekst kulturowy, to będziemy przerażeni, bo zrozumiemy, co zrobił ten młodszy syn swojemu ojcu. W tamtej kulturze i w tamtych czasach taka prośba skierowana do ojca nie zdarzała się nigdy albo prawie nigdy, bo oznaczała ona ni mniej, ni więcej jak życzenie śmierci swojemu ojcu. Kiedy syn przychodził do swojego ojca i żądał od niego części majątku, to tak, jakby mu nie wprost powiedział: tato, pragnę, abyś umarł. Tak to było rozumiane w tamtych czasach i w tamtym kręgu kulturowym. Serce tego ojca musiało zostać przeszyte jakby włócznią, ale nie lamentuje on, nie wyrywa włosów ze swojej głowy, nie wybucha gniewem na tego młodszego, krnąbrnego syna, ale daje mu część majątku, która mu się należała, i pozwala mu odejść ze swojego domu. Po kilku dniach syn zabiera wszystko i odchodzi. Odchodzi w dalekie krainy, jak podpowiada nam święty Łukasz. Tam świetnie się bawi. Zjednuje sobie znajomych, ma dziewczyny, nie brakuje mu na nic, używa i dobrze się bawi. Jednak po pewnym czasie pieniądze się kończą, a do tamtej krainy przychodzi głód. Kiedy kończą się pieniądze, ten chłopak oczywiście zostaje sam. Nikt nie chce go znać, nikt się do niego nie przyznaje, nikt nie chce mu pomóc w jego trudnej sytuacji. Przystaje więc do jednego z mieszkańców owej krainy i prosi go o pracę. Ten daje mu pracę przy świniach.
Myślę, że dla nas taka praca byłaby czymś trudnym i może nieprzyjemnym. Ale dla Żyda ta praca była wręcz czymś poniżającym, dlatego że Żydzi uznają świnie za zwierzęta nieczyste. Nie dość, że ten chłopak musiał przebywać z nieczystymi zwierzętami, to jeszcze musiał z nimi konkurować o strąki, które były podawane do jedzenia świniom, a jemu nikt nie chciał ich dać. Ten chłopak dotknął dna w swoim życiu. Już chyba nic gorszego nie mogło mu się przytrafić. Stracił majątek, stracił miłość swojego ojca, odchodząc z jego domu, a teraz jeszcze cierpi z powodu głodu i nieczystości, którą na siebie zaciągnął. I można by było się zapytać, gdzie w tej sytuacji jest ojciec? Przecież gdyby go kochał, to może by go szukał, może starałby się mu pomóc, może wysłałby do niego swoją służbę, albo udał się sam na poszukiwanie swojego młodszego syna, zostawiając swój majątek pod okiem tego wiernego starszego. Jednak tak się nie dzieje. Ojciec nie wyrusza na poszukiwanie. Pozwala synowi doświadczyć tej bardzo trudnej dla niego i przykrej sytuacji. Co się dzieje dalej? Kiedy ten syn doświadcza już swojego położenia, w końcu przychodzi po rozum do głowy. Do jego świadomości dochodzi to, że nawet, że nawet słudzy w domu jego ojca mają teraz lepiej niż on sam w tamtej dalekiej krainie. Postanawia więc wrócić. Postanawia przeprosić swojego ojca i prosić go o to, aby ten przyjął go do grona swoich najemników. Wraca. A gdy jest jeszcze daleko, widzi go jego ojciec. Wzrusza się głęboko, wybiega mu naprzeciw, rzuca mu się na szyję, całuje. A kiedy syn próbuje wypowiedzieć tą swoją formułkę skruchy, ojciec mu przerywa. Nie pozwala mu dokończyć. Wzywa sługi, żeby dali mu nową szatę, żeby włożyli pierścień na jego palec, żeby dali mu sandały. Cieszy się, bo jego syn wrócił cały i zdrowy, bo żyje, bo wrócił do domu jego miłości.
Zobaczcie, kochani, że mamy tutaj jakby dwie wykluczające się postaci ojców. Z jednej strony ojciec, który pozwala odejść swojemu synowi, ale który się nie przejmuje dalszym jego losem, który go nie szuka, nie próbuje go wydobyć z tej jego trudnej sytuacji. Moglibyśmy się nawet zastanowić, czy ten ojciec na pewno kochał tego swojego syna. Jest też ojciec pełen miłości, wzruszenia, reagujący spontanicznie i z ogromną miłością, kiedy ten syn wraca do jego domu. Który więc z tych ojców jest prawdziwy, ten pierwszy czy ten drugi? To tak naprawdę jeden i ten sam ojciec. To Bóg Ojciec. To Bóg Ojciec, który jest przepełniony mądrą miłością do każdego człowieka. Ta miłość jest tak mądra, że daje człowiekowi pełnię wolności. I w tej wolności człowiek może opuścić dom Ojca pełen miłości, ciepła i dostatku i udać się w dalekie krainy, aby tam roztrwonić swój majątek, bawiąc się z nierządnicami i popełniając najgorsze grzechy tego świata. Ta mądra miłość Boga pozwoliła na ten stan, pozwoliła na to, aby ten chłopak dotknął dna w swoim życiu. I to było mu potrzebne. Bóg niekiedy pozwala na grzech w naszym życiu. Powiem więcej. Bóg niekiedy pragnie, abyśmy popełnili grzech. Brzmi to prawie jak herezja, ale to jest głęboka prawda o Bożej miłości. O miłości, która jest tak szalona, że nie boi się zaakceptować grzechu w życiu człowieka po to, żeby przez ten grzech człowieka pociągnąć do siebie. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz w swojej książce o miłosierdziu Bożym Wymyślił taki, może nie do końca udolny przykład, ale chyba dobrze obrazujący to, co dzieje się w naszej relacji z Panem Bogiem. Pisze on tak. Wyobraźmy sobie idealne, wzorowe dziecko. Takie dziecko, które jest grzeczne, nigdy nie przeklina, nie grymasi przy stole, w szkole zdobywa tylko najlepsze oceny, ma osiągnięcia w dziedzinie sportu, muzyki, zdolności artystyczne. Tylko, pisze ksiądz Piotr, takie dziecko załóżmy, że ma jeden defekt. Jest wzorowe, ale tak naprawdę w domu nie okazuje swoim rodzicom miłości i ciepła. Jest dla nich jakieś zimne, wycofane, zdystansowane. Nigdy ten dzieciak się do mamy nie uśmiechnie, nigdy nie wdrapie się tacie na kolana, żeby się z nim poprzytulać. Nigdy nie przybiegnie rano do rodziców, do sypialni, żeby razem z nimi wygrzać się pod kołdrą. Co dla takich rodziców mogłoby być chwilą nieopisanego szczęścia? Ano paradoksalnie, pisze ksiądz Piotr, mogłaby to być sytuacja, kiedy to dziecko niegroźnie rozbiłoby sobie swoje kolana i w wyniku tego przybiegło do swoich rodziców z płaczem i krzykiem: mamusiu, ratuj. I wdrapało się wtedy na kolana swojego taty i mocno się do niego przytuliło. I ci rodzice właśnie w tej sytuacji czuliby się niezmiernie szczęśliwi, bo przecież wiedzieliby, że to otarcie kolana jest niegroźne. A ich serce byłoby wypełnione radością, bo ich dziecko w końcu okazało im swoje uczucia. I tak to czasami, kochani, jest w naszym życiu, że jesteśmy takimi wzorowymi dziećmi wobec Pana Boga. Spełniamy przykazania, modlimy się, wypełniamy dobre uczynki, staramy się być dobrymi chrześcijanami. Tylko często ci dobrzy, wzorowi chrześcijanie nie kochają Pana Boga. I właśnie w takiej sytuacji Bóg pozwala, abyśmy w tym naszym wzorowym chrześcijańskim życiu wywrócili się i niegroźnie porozbijali sobie kolana, a w wyniku tego przybiegli do Boga Ojca, wdrapali Mu się na kolana i powiedzieli: tatusiu, ratuj.
I dla Boga będzie to chwila nieopisanego szczęścia i radości. Takiej właśnie radości doświadczył ojciec z tej dzisiejszej przypowieści. Ojciec, do którego wrócił ukochany syn, który doświadczył wszelkiego brudu i grzechu tego świata. Chcę życzyć Tobie i samemu sobie, abyśmy nigdy nie doprowadzili do takiej sytuacji, kiedy jedynym ratunkiem dla nas będzie pozwolenie na to, abyśmy dotknęli naszego dna. Ale życzę też, że gdyby zdarzyła się taka sytuacja, abyśmy zatęsknili za Bogiem, za Jego domem pełnym miłości i byśmy wrócili do Niego i pozwolili się uściskać i ucałować.